Witajcie, moi drodzy, w sercu Maryi. Módlmy się razem, by z wiarą otworzyć nasze serca na Bożą obecność i moc, która płynie z modlitwy. Przyjdź i otwórz swoje serce na obecność Boga, w ciszy i w pokorze. Zaufaj, że On wysłucha Twoich słów, Twoich pragnień i Twoich trosk. To w modlitwie znajdziesz moc, której potrzebujesz, by z pełną wiarą i nadzieją stawić czoła życiowym wyzwaniom. Moi drodzy, rozpocznijmy modlitwę piękną sentencją. Siła, której szukasz, jest w modlitwie, w zaufaniu Bogu. Módl się z wiarą, a serce Twoje napełni się Jego pokojem. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, pełen miłości, w tym świętym czasie modlitwy otwieram przed Tobą swoje serce, pełne ufności i nadziei. Zdaję się na Twoje prowadzenie, bo wiem, że w Tobie jest moja siła. Panie, daj mi wiarę, by moje modlitwy były pełne ufności, by moje serce zaufane Tobie napełniło się Twoją mocą. W każdej chwili życia chcę modlić się z wiarą, bo wiem, że Ty jesteś ze mną, niezależnie od tego, co się dzieje. Dziękuję Ci, Panie, za każdą chwilę, za każdą łaskę. Ty, który jesteś moją mocą i pokojem, prowadź mnie ku pełni życia w Twojej obecności. Amen. Moi kochani, niech Bóg błogosławi Was, napełnia Wasze serca pokojem i siłą. Niech Jego moc towarzyszy Wam w każdej modlitwie, a Jego łaska niech poprowadzi Was przez życie. Amen. Z modlitwą i wiarą kładziemy wszystko w ręce Boga, mając pewność, że On nie zawiedzie tych, którzy w pełni Mu ufają. Modląc się, otrzymujemy siłę do dalszej drogi. Dziękuję za wspólne uczestnictwo w modlitwie. Wasza obecność jest dla nas ogromnym wsparciem. Jeśli modlitwa dotknęła Waszego serca, zapraszam do jej polubienia i podzielenia się nią z innymi. Subskrybujcie nasz kanał Serce Maryi Modlitwy.